Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, ja nazywam się Brot, a to jest kolejny odcinek Reksio i Kretes w akcji. Słuchajcie, misja jedenasta, chyba dwunasta jest ostatnia, więc mam nadzieję, że awansujemy z tej jedenastej misji, która jest piekielnie trudna. Mam duże problemy, żeby ją przejść, ale postarajmy się to uczynić, prawda?
O, wybuchy. I lasery.
Może się nam uda.
Wybuchy i lasery.
Może się nam uda, kto wie. Dobra, po, podbiegniemy szybciej. Mamy zaporę, na którą już właśnie... Oj, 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 oj.
No to kto?
No to w... ładnie. Nie, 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 nie.
Trafili mnie łecz.
Ale to było słabe. A! Ajajajajaj, nie! Ło, ło. O nie.
Spadam!
Oj, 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 oj. I co ja teraz biedny pocznę? Ło. Co ja biedny teraz mam zrobić? No chyba się Boga nie boicie.
Trafili mnie łecz.
Masakra tutaj jest. Ogólnie, że tak się wyrażę. Ło, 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 ło. Jeju, przeszedłem to. Ojeju. No nie wierzę. Nie wierzę w to, co tu się dzieje. Ło, zagapiłem się, nie.
No to kto?
Aha, nie, no co jest, naprawdę. Błagam was. Ja nie mogę tak skończyć. Ojoj. Uhuhu! Jeju, przepraszam, że się takie dźwięki wydaje. Ale naprawdę nie!
Spadam!
Ajajajajaj, byłem tak blisko.
O matko, game over.
Co w tym jest takiego fajnego?
O, wybuchy. I lasery.
Byłem tak blisko, moi drodzy.
Wybuchy i lasery.
Oj, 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 oj. No, bierz tą osłonkę, mój drogi. Oj, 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 oj.
No to kto?
O nie, no jak to? Czemu tak szybko mi poszedł? No i teraz co? Co ja biedny teraz mam?
No to
Naprawdę ta mapa to jest straszna kaszana i tutaj będzie takie bieda. Tutaj nie będzie dobrze. Nie! O cholerka. O M G. O M G. Serio? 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 Łohoho. No nie, no i jaki bug. No i co ja mam zrobić teraz?
Trafili mnie łecz.
Widzieliście jaki bug?
Tuma.
Wszedłem w tekstury.
Game over.
Co w tym jest takiego fajnego?
Ja pierdzielę, serio ta gra to
O, wybuchy. I lasery.
nie dość, że strasznie trudna. Można się o wszystko zniszczyć, to...
Wybuchy i lasery.
to... Wow. Wow, wow, wow. No nie, no ja też w to nie wierzę, naprawdę.
No nie wierzę. Trafili mnie łecz.
Serio.
Mua!
No dobra, słuchajcie moi drodzy, ja tej misji jedenastej chyba nie przejdę. Już tracę, tracę jakąkolwiek, słuchajcie, nadzieję, bo naprawdę to jest tak trudne, że, że trudne. No i tyle. Tracę jakąkolwiek, moi drodzy, nadzieję, czy to kiedykolwiek przejdę. Zobaczcie, mam tyle życia, a... Aj, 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 Jezu, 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 Jezu. O mój Boże, tutaj dotarłem, jedno życie mam tylko. Mam osłonkę. No nie, no, chyba was głowa boli. Ojej, tu przeszedłem, no ale... Ojej, tu znowu ci strzelają, nie! O matko kochana. Życie. O jest. O Boże, jak ja tu teraz przejdę? O nie!
Trafili mnie łecz.
No nie, naprawdę. No ho, się zaczyna teraz. Ale mam żyćko za to. No, gin statku wredny.
Spadam!
No was chyba pogięło. Ło cholera! Ojejku! O M G, chyba przeszedłem.
Jest! Udało się! O, o, nie wierzę w to. Zobaczcie, ile tu tego jest.
O game over.
Ja w to nie wierzę. Ale przynajmniej zaliczyliśmy tą misję. Ja w to nie wierzę, co tu się dzieje. Ojeju.
No nie wierzę.
Nie wierzę, sam w to nie wierzę. No, jakie bugi są. Te lasery...
O matku, game over.
Odrodzę się i te lasery mnie ten tego. Jak nie można dołem, to sprób... Nie, musimy to dołem przejechać. Popatrzcie, znowu te tekstury. Nie ma co, jeszcze raz zgińmy, bo to szkoda. Spróbujmy dołem podjechać.
O matku, game over.
No nie wierzę w to. Wy się Boga nie boicie, naprawdę.
Trafili mnie wedge.
Jejku, jajko, ominąłem tyle jajek. Nie, i zginę. No naprawdę. No naprawdę, naprawdę ja w to nie wierzę, co tu się dzieje. No i co ja mam teraz zrobić? Ten laser za długo świeci, zginę i... Masakra, naprawdę ta gra jest tak irytująca.
Game over.
Gratuluję tym twórcom.
No nie wierzę.
Ja też w to nie wierzę.
Trafili mnie wedge.
Gdyby chociaż się statek nie niszczył, e, uderzając o tę teksturę, a tutaj to jest parodia, naprawdę.
Game over. No to kto?
Nie wiem, jak to wszystko ominąć. Tego jest tyle tutaj, że to jest głowa mała. Popatrzcie. Ajajaj. O. Nie ma co, nie ma co, nie ma co.
Game over.
Straszne fejle. Jeszcze tą kurę trzeba unieszkodliwić. No nie, akurat podjechałem wtedy, kiedy...
Trafili mnie wedge.
No naprawdę nie wierzę w to wszystko. Co tu się dzieje?
No nie wierzę.
No nie, no.
No nie wierzę.
Serio. Serio.
Mua!
No jak ja tu mam przejść? Ja tego nie czaję.
O matku, game over.
Matko kochana.
No to knop!
Przecież tu jest tyle spamu tym wszystkim.
Trafili mnie łecz!
Nie ma co, słuchajcie, moi drodzy, ja chyba się poddaję. Zobaczcie. Jedno życie, do widzenia.
Trafili mnie łecz!
Ale przeszliśmy tą jedenastą misję, to jest ostatnia.
O matku, game over!
I być może... Ojeju. No i ja nie, nie mam jak sobie poradzić z tym spamem tego.
No nie wierzę!
Przecież to jest chore.
No nie wierzę!
No i nie, no, giniemy jeszcze raz. Nie ma co. Ja muszę mieć dużo H P, żeby to przejść. Muszę mieć...
E, e, kogucie, nie masz tam w warsztacie jakiejś łatki, no wiesz, ułat...
Dobrze, skończ, mój drogi.
No to knop!
No i wjechałem akurat pod to. Dobra, giń, giń. Strzelajcie do mnie. Elegancko.
Spadam!
Muszę dołem jednak jechać. No ale co zrobimy? No nic nie poradzę na to wszystko. Popatrzcie, jak to jest, jak to jest naspamowane tym wszystkim.
Spadam! O matku, game over!
Dobra. No, nic nie poradzę na to.
No to knop!
No nie, no naprawdę jeszcze nie trafiłem.
Trafili mnie łecz!
Przepraszam, no ale to naprawdę ta gra jest strasznie piekielnie trudna i ja nie wiem już, co ja mam zrobić.
Spadam! Przegrałeś z Kretesem. O, to zupełnie jak ty.
No nie.
No nie wierzę.
Spoko. No to teraz też jest G G. Serio, ta gra jest yy, słaba jak nie wiem.
Mua!
Nie polecam wam tej gry. Można się strasznie zdenerwować przy niej.
E, e, kogucie, nie masz tam w warsztacie jakiejś łatki, no wiesz, ułatwiającej spraw na sieci? E, na sieci jest tylko wysuszony dorsz. Jest? O, o, wszędzie go szukałem.
Okej, no. No to to się nazywa... No serio! Naprawdę.
No nie wierzę.
No nie wierzę też w to. A ten laser co? Oszalał?
Spadam!
Przynajmniej zniszczyłem bardzo dużo tych... Oho.
Mua! O matku, game over.
Dobrze, moi drodzy, ja się z wami żegnam. Dzięki wam za uwagę. Strasznie się denerwuję przy tego typu grach.
Mua!
Jeżeli chcecie w nią pograć, to nie polecam tej gry, bo szkoda waszych nerwów.
No nie wierzę.
Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.